Dzień dobry, witam Was. Jesteśmy znowu na grzybach. Tym razem nowa miejscówka, którą pokazuje mój braciszek, więc idziemy sprawdzać, zobaczymy, co to wyjdzie. Jest dosyć chłodno, ale tutaj podobno są grzyby. Trójaczki już jakieś widzę. Dobrze, dobrze. No, w lesie mokro. Nie mów, że już masz grzyba, Domi. I to jeszcze prawdziwka? Ja pierdzielę, ale piękny. Wow. Gdzie był? O. Nie, jest, mam swojego. Już sobie wyciągam. O, ale tutaj Domi znalazła grzyby.
Chyba podjedzone,
Co tutaj jest? Co to jest? Prawdziwek. A ty pokaż, jakie drugiego masz. O, też piękne. No.
ale zdrowo niby, trochę podjedzone.
O.
I tam jest chyba też.
Ale ty tutaj znajdujesz. Pięknie. I co? W takie chaszcze wchodzimy? No to wchodzimy. Jezu, jakie tu chaszcze. O! Nic tu nie widzę. Uwielbiam chodzić po lesie. A jeszcze jakby się grzyby znajdowały jakieś, to w ogóle by było super. Ale ktoś tu się musiał obłowić. Jak on śmiał. Przecież nasze miejsce. Przecież my tu mieliśmy przyjechać. I jak ci się chodzi po górkach tutaj?
Spoko.
No nie ma chaszczy, to tak w miarę nawet i po górkach, nie?
Zdrowo.
Zdrowo, no mega czyste powietrze.
Błękitnych stref, tak?
Słucham?
Że według idei błękitnych stref to zdrowo pod górkę.
No tak, tylko jeszcze pod, nad morzem to powinno być.
To masz las.
Las, morze i górki, tak? I masz długowieczność. No i jeszcze wiesz, bez stresu i ikigai i te sprawy, nie?
No tak.
Zobaczcie, tutaj żyją sobie mrówy.
O, na taką górę. Tu się powspinaliśmy. Słupy. Droga koło słupów. No i szukamy tych grzybów. Zobaczcie, to mi coś znalazła. Zobaczmy. Coś ma, jakiegoś grzyba. Prawdziwek? A sitarz. A sitarze też dobre. Bierzemy. Ale zobaczcie, tutaj jakieś trójaczki się trafiają, takie czerwone. Ale myślę, że lepiej będzie tutaj na przykład za tydzień. Będzie pełnia. Ma być cieplej, bo dzisiaj było chyba minus jeden, nie? W nocy. Minus jeden miało tutaj być. Jak będzie cieplej, będzie pełnia, będzie mokro, to będą tu fajne grzyby. Miejscówka jest zacna.
Roztoczu tam.
No nie wiem, no tutaj trzeba pochodzić, poszukać. Może jeszcze coś znajdziemy. Taki przyjemny. Do chodzenia jest przyjemny las.
To zimno.
Zimno, no.
Nogi mi zimno.
Zobacz, ktoś tu zgubił się. Kość, umarł.
A to nie nagrywasz już?
Nagrywam.
To ci nie będę opowiadać.
<laughs> Nie będziesz, okej. Co to? Ślimak?
No.
Ale maślaków, zobacz, bierzemy. Jak zdrowo, to bierzemy.
Nie wiem, to zdrowe.
No to sprawdzamy. A maślaczki to dobre grzyby.
Ten, ten niezdrowy.
Chociaż nie, to są chyba sitarze, nie?
Tarza, wydaje mi się, no, robaczywy cały.
Sitarze. No, niestety robaczywe te wszystkie sitarze. Szkoda. Idziemy, bo chyba się zgubiliśmy. Nie, nie zgubiliśmy. Widziałem na mapach Google jakieś. Znaleźli. Co ty tutaj masz takiego?
A przeszedłeś koło tego.
No. Taka wredna jesteś i mi wypominasz? No dobra, ścinaj. Ja tam maślaczki widziałem za to dalej tutaj. Z trzy metry dalej. Ło, pokaż. Cudo. Przepiękne.
Bo jest jakiś malutki jeszcze.
O, jakie piękne. Cudo. <laughs> Zobaczcie, tutaj jakiś zwierzak chyba rozkopał ul jakiś dziki. Patrzcie, pszczoły. Rozwalony ul.
A tak zakończyła się nasza wyprawa. Pewien poziom satysfakcji został osiągnięty.